Gripex Max zwalcza nasilone objawy przeziębienia i grypy. Nawet męską grypę. Gripex Max.
Uczyła mnie tego, że najważniejsza jest drużyna. Dzięki temu dotarłyśmy do finału. Nagle zaczęło dziać się coś złego. Mój ból stał się nie do zniesienia. Dziewczyny traciły punkty, a ja nie mogłam pomóc. Wzięłam Ibuprom Max. Nie dam się złamać. Krzyczałam do nich: damy radę, walczcie do końca! I wygrałyśmy. Razem.
Ibuprom Max. Siła jest w tobie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Bubblegum hearts don't know where to start, forgot them today. The things that you dreamt, the things that you kept are all swept away.
Nie możesz się doczekać? Kup wakacje do końca grudnia w TUI Centrum Podróży. Dziecko za 599 zł bez żadnych dopłat. TUI numer 1 na świecie.
Hej!
Ale super auto! Skąd je masz?
Wsiadaj, maleńka. Jedziemy. O, patrz, jaki piekarnik. Sam piecze nasze ciasteczka.
Wow! Zobacz, ma automatyczną książkę kucharską i aż 82 przepisy.
O, lodówka, jaka duża.
Czyż przygotowaliśmy